Czy pan uważa, że Straż Miejska jest potrzebna w Lubartowie?
Myślę, że nie. Ja uważam, że jest troszkę za dużo u nas w ogóle tych takich, no takiego, jak to się mówi, no tego nadzoru, tego patrzenia ludziom na wszystko, tak. Ja uważam, że więcej takiego jakiegoś, no, wolności, jakiegoś takiego, no żeby to lepiej się czuć tak normalnie, a nie tam jakoś na każdym kroku kamery, na każdym kroku policja, na każdym kroku. Zresztą z tego, co pewnie Państwo wiecie, to Lubartów słynie z tego, że policja u nas to zawsze dobrze działała, zawsze pod tym względem to mieliśmy po prostu, no, i dobre wyniki i tak jak straż pożarna, tak i straż, jak i policja, to u nas uważam w Lubartowie to jest się czym chwalić i chlubić.
Czyli uważa pan, czy jest pan za tym, żeby straż jednak została zlikwidowana?
Ja uważam, że tak, bo to są duże koszty i jednak nie jesteśmy jedną z bogatszych jakichś powiatów czy gmin, także potrzebne by były pieniążki na co inne po prostu.
Czy uważa pani, że Straż Miejska jest potrzebna w Lubartowie?
No przydaje się. Wolałabym, żeby była. Zawsze to trochę porządku jest i widzę ich tutaj na ulicy, także jestem za.
Czyli nie należy likwidować.
Nie, no nie. <laughs> Zawsze to lepiej, więcej ochrony to dla nas bezpieczniej.
Chciałam się pani zapytać, czy uważa pani, że Straż Miejska jest potrzebna w Lubartowie?
Czy jest potrzebna? No myślę, że no trochę tak i trochę nie, bo jednak przydaje się ktoś taki, kto poza policją jeszcze gdzieś tam ulicami naszego miasta monitoruje to, co się dzieje. Natomiast no, zależy no, z której strony na to patrzeć, bo no, ja zajmując się na przykład bezdomnymi psami, wiem, że ich mnóstwo biega tutaj po ulicach naszego miasta, no i wiadomo, że w mieście dzwonimy na Straż Miejską, która później zgłoszenie daje do schroniska, prawda? Także no, z tego względu na pewno.
Czyli nie należy likwidować.
No, myślę, że warto by było się nad tym głębiej zastanowić po prostu.
Co pan sądzi o Straży Miejskiej? Czy jest potrzebna w Lubartowie?
Powinna być, tylko żeby lepiej działała, chociaż nie jestem stąd. Bo dlatego, że jak nie widać, że tu się kręci na służbie, no to no nie wiem. Potrzebna to jest na pewno, tak jak i policja, tylko policja czasami śpi, a nie pracuje. Bo to pokazywali w telewizji, jak złapali ich na spaniu w samochodzie chyba. Widzieliście wy czy nie?
Czyli uważa pan, że nie należy jednak likwidować Straży Miejskiej?
Powinna być, tylko żeby uczciwie działało.
<clears throat> Skończyło im się zarobki na radarach, no to teraz za co się wezmą?
I czy uważa pan, że Straż Miejska jest potrzebna w Lubartowie?
No dlaczego? Może być, tylko niech się zajmuje tymi sprawami, co parkowaniem pod tymi blokami nowymi. A tak to no, co więcej, nic specjalnego.
Czyli nie należy likwidować Straży Miejskiej.
Nie, nie, niech się przydaje, bo zawsze to jakaś kontrola <laughs> jest.
Zgodzi się pani na jedno krótkie pytanko odpowiedzieć na temat Straży Miejskiej. Uważa pani, że jest potrzebna w Lubartowie?
No chyba potrzebna, kiedy jest.
Czyli nie należy likwidować.
Nie, nie, po co likwidować?
Zgodzi się pani na jedno krótkie pytanko na temat Straży Miejskiej. Uważa pani, że jest potrzebna?
Tak.
Czyli nie należy likwidować.
Nie. Bo jak nie ma policji, to jest straż.